Dzisiaj podejmujemy próbę numer 3. Z powrotem wracamy do Łodzi. W sumie chcemy zobaczyć przyczepę, którą krótkim rzutem widzieliśmy. Widzieliśmy w Łodzi, jak wracaliśmy z Kutna, wpadliśmy. Zobaczyć ją tylko tak pobieżnie. No, początkowo brat uważał, że jest za mała, jednak teraz po przemyśleniach okazuje się, że da radę się tam zmieścić, więc jedziemy ją zobaczyć. Dzisiaj jedziemy w zupełnie innym składzie, bo dzisiaj jadą z nami dzieci. Cała czwóreczka. Jesteśmy tu przygotowani, stoliczek, wszystko. Wuja znowu prowadzi samochód.
Tak.
Ja z Jaśminą, która za chwileczkę pewnie zaśnie. Wujek jeszcze jakieś ostatnie biznesy musi dokręcić, że jedziemy, a co najważniejsze, Asia zostaje sobie sama w domu. Sobie troszeczkę odpocznie, wiecie. Trzeba takie rzeczy kombinować, żeby nie zwariować. Pa, kochanie. Ważna rzecz, jakbyśmy pierwszą utopili, nie? Dobra. Wsiadamy i brykamy. Śmigamy już autostradką. Trochę żeśmy się w korkach nastali na obwodnicy, ale już jedziemy. U dzieci weszła teraz tak zwana faza tabletowo-komórkowa. No Jasiu jakby coś to w komórce teraz nie siedzi, nie? Ale konwerterek robi robotę, ja w międzyczasie tu wrzucam jakiś odcinek na YouTube'a, się przetwarza. Proszę bardzo. A z Jonaszem gramy sobie w fajną grę.
Jestem mały, jestem małakiem.
Jonasz, powiedz coś o grze, którą gramy, jak ona się nazywa?
Jest czołgi i tutaj czołgi.
A jak się gra nazywa?
A tak cała to 2, 3, 4 player.
Nie. 2, 3, 4 player, pokaż.
Na razie gramy w czołgi i teraz trzeba trafić przeciwnika.
Czekaj, tak nakieruję kamerką, żeby nie było refleksów. Dobra, jestem którym?
Tym niebieskim.
Jestem niebieski. Heee. Kto jest wygranym? 2, 3 i...
Płynie, zapłynie po krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, a dopóki płynie, to Polska nie zaginie.
A cię perkusja, bo ty perkusję robiłeś.
Płynie Wisła, płynie, Polska nie zaginie, a dopóki
Nie. Akordeon.
O. I.
płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie. Płynie, płynie Wisła, płynie po polskiej krainie.
Niezły folklor, co? Julka składa planszę do gry, która się nazywa jak?
Dobra.
Goblety. Zaraz zobaczycie taki kółko i krzyżyk, ale troszeczkę inny.
Ja mam kolor niebieski.
Też pogram.
Każdy zestaw składa się z 6 figurek. Dwóch dużych, dwóch średnich
I dwóch małych.
i dwóch małych. No i widzicie, ponieważ są pionki różnej wielkości, to można robić takie patenty, że na przykład pionek na pionek komuś nakładać i wtedy sytuacja na planszy się zmienia.
Ona już ma.
A, wygrałaś! Jaka jest radość na twarzy? Ui, wygrała, bo ja chciałem tu ustawić i teraz bym tutaj zrobił dużego, a zagapiłem się, że Julka tu sobie stawia 3. Śmiele 3,5 godziny, a jedziemy już z piątą, ale spoko, nie?
A mogę ja jeść?
O! To jest bardzo ważny moment, zjeżdżamy z autostrady, to znaczy, że już za chwilę, za minus 5 ja muszę kończyć, bo się dziewczyny kłócą.
Włączaj!
No i dojechaliśmy, nawet już Jaśmina zauważyła, co tam jest? Pepa tam jest, Czepa, tak, o, tu stoi kolejna wybranka wujka Wojtka. Idę ją nakręcić trochę z... No tak, chicken techno, ja wychodzę, nie? Ja wychodzę.
Ja.
Jeśli po 4 godzinach siedzenia w samochodzie. Wiesz, że jesteś na ulicy, nie?
No i dobrze.
Dobra. Dobra, wysiadamy. Sprzedawca był na tyle w porządku, że powysyłał nawet jakieś filmy, gdzie że działają urządzenia i tak dalej, także właściwie formalnie tylko przyjechali. Przecież wiadomo wszystko, że działa.
Czekaj.
Dobra, po kolei, nie?
Teraz masz ją włączoną chyba, tak?
Teraz jest na 230, tak?
Ja ją włączyłem, ci powiem, 16:40.
No i elegancko. Dobra, wyłączymy ją z prądu.
Mhm.
To na 12 to nas za bardzo tam nie interesuje.
Otworzymy, żeby okienko było widać, nie?
A, no tak, właśnie.
Może ja ci pokażę, jak ja to robię.
No dobra, no.
Wcisk, przekręcasz, kontrolka, puszczasz płomień. Zielone się pali, pali się.
Dobra.
I tam jak zdejmiesz tą budowę, to widać tam okienko, co nie?
Tak. No właśnie, tu pewnie...
No ale to chodzi na gaz.
Czy iskra z akumulatora, czy z baterii? Z akumulatora pewnie.
Z akumulatora.
Myśmy tam ostatnio patrzyli, tam nie było chyba baterii, żeśmy ściągali tam obudowę. No dobra, ale to trzeba będzie poczytać, wiesz?
A te tryby? Nie wiesz, co to jest.
No to są tryby jakieś dmuchawe. Zaraz będzie dmuchać ciepło. Z jednej pozycji to nadmuch brał tu stąd, nie?
Pójdziesz zobaczyć, co tam ze śminek?
I grzał tą część.
No tak.
A jak włączałeś inny nadmuch, to idzie tunelem.
Tak, to wtedy tutaj już tak nie bucha, tylko wylatuje. To tu jest tak samo w trumie.
Tu na jedynkę włączam.
No.
I tu ten fuse. I podnieś teraz tam i tam jest termac, nie?
Aha, czyli...
No i teraz właśnie ostatnio się robili tak, że przytrzymywaliśmy dłużej to i wtedy to się przełączało jakoś na gaz. Ale znaczy nie wiem, na tą kontrolkę, ale nie wiem.
Tu masz coś jeszcze w sumie.
Nie.
No, ciepło też powinno pójść.
No to odkręć ciepło. No. Tu będziesz mógł kran do wymiany, nie musisz, to już masz nieszczelne, ale to jest... Dobra. No teraz już jak już idzie, to idzie, nie? Po całości.
Na wodę jeździ. O, coś było.
No. To znaczy, że już chyba naliliśmy na maksa, bo wypłukało resztkę detergentu. No i tu z tej spłuczki trochę cieknie, nie? Tutaj jest coś nieszczelne, ale nie wiem, czy to jak odkręcisz.
Co to jest?
To?
Tableta miny?
Tak, tutaj wkładasz baterię, albo o tutaj. I to ci sygnalizuje, że kaseta już jest pełna, nie? Tak? Sobie ją wyciągasz i możesz zobaczyć, gdzieś tam masz czyściutko.
Tak to jest, jak się przyjeżdża z dziećmi kupować przyczepę, nie? Jest troszeczkę trudniej. No, bo widzisz, bo tu nawet cieknie, nie? Widzisz, nawet są ślady na tapecie, nie?
Trzeba było tam uszczelnić. Tu widać, że to ciekło, nie?
Tak.
Woda, nie?
Pytanie od czego? Tak, bo to ci się w ogóle tu nie trzyma.
Wiesz, najprawdopodobniej guma się rozszczelniła i tam kropelka do kropelki.
Może. To muszelkę się ściągnąć.
Wszystko sprawne.
To zrobię, będzie dobrze.
Kręci się, kręci się. Mam nadzieję, że widać wszystko, bo jest trochę ciemno już. Troszkę się kamerka rozładowała, więc końcówki sprawdzania przyczepy nie nakręciliśmy. Ale tam sprawdzaliśmy jeszcze podpory, coś tam chyba z prądem i tak dalej. Potem trochę tam zakręcania przy formalnościach, bo to przyczepa z zagranicy. No ale to tam to musicie sobie wyobrazić, nie? Co się działo. No i teraz już jedziemy, no. Jest pełnia szczęścia mieszana ze zmęczeniem lekkim. Trochę się działo w samochodzie, Jaśmina wreszcie zasnęła, więc dopiero teraz, jak już jest ciemno, mogłem chwycić za kamerkę. Jest godzina 23. Śmigamy z zabójczą prędkością 92 km na godzinę. Tak, wiem, że z przyczepą powinno jeździć się 80. Lekutko jedziemy szybciej. Dobra, pomijmy ten temat. W każdym razie fajnie, cieszymy się, bo nasz trzeci wyjazd z braciszkiem po przyczepę zakończył się sukcesem. Nie wiem, czy brat okaże teraz jakąś euforię tutaj z tyłu.
Co?
Co, euforia jest? Radość?
Jest super.
Jest, wow. Nie wiem, nic nie widać tam z tyłu. Dobra, no to też musicie sobie wyobrazić, że mój brat się cieszy, nie? Dobra, za chwilę będzie mała wklejka, coś co nakręciłem 3 godziny, nie wiem, 2 temu. Jak przyczepą utknęliśmy gdzieś w chaszczach. Mieliśmy nawigację ustawioną na tryb rowerowy. Wiecie, gdzie rowerem można wjechać, tam też można przyczepą przecież. No i słuchajcie, z przyczepą czasami tak się zdarza, że można pojechać gdzieś, gdzie się potem utknie i nie ma jak wrócić. Nie nagrałem tak, jak przed chwilką zawracaliśmy na grubość gwoździa po prostu, ale nagram, co musimy teraz zrobić z bratem, żeby tej przyczepy nie porysować.
Ale dobra, chcemy
Trochę szkoda kupić nową przyczepę i od razu ją porysować, nie?
parę wisieniek chcemy zerwać z tą przyczepką.
Co?
Jabłka ładne tu mają.
Tak, tak.
Dobra, musimy
Tu po krzaczorach jedziemy. Na ostro. Pan nam powiedział, że tu można wyjechać. Chyba się jednak troszeczkę mylił. Ja nie wiem, czy tam widzicie, co tam się dzieje po krzakach.
Zabrał, co?
Co?
Zabrał.
No ja nie wiem właśnie. Dobra, wsiadaj, niech ci będzie.
<laughs> Grubo. Za to właśnie uwielbiam karawaning. <laughs>
Nie wiem, czy ja to powiem.
Że wielokrotnie można sprawdzać swoją męskość. No widzicie? Jeśli używa GPS-a, to nie można przyczepą ustawiać na ścieżki rowerowe, bo rower zajmuje trochę mniej miejsca po szerokości niż samochód z przyczepą, nie? Spoko, nie? Jest godzina, nie wiem, 2:30 w nocy.
Bliżej pod trzecią.
No, może bliżej pod trzecią. Dojechaliśmy do Rumi, jesteśmy u mnie pod domem. Huh. Właśnie wniosłem czwórkę dzieci na drugie piętro, więc męsko jest, nie? Czy poczuję to jutro w plecach, nie?
Zastanawiamy, czy iść spać w ogóle.
No właśnie, to jest taka godzina, że właściwie nie wiem, brat ma plan, żeby o 6 wstać do pracy, więc jak mu coś porobić, więc bez sensu się kłaść, nie?
Zaraz. To się kłaść.
No dobra, to co? Brat bierze swój furgon, no zobaczcie w ujęciu nocnym, jak nowy nabytek w rodzinie Hinslabs się prezentuje. Ty tak w świetle nocnym ona wygląda w ogóle, wiesz, jak taki rocznik 2017, nie? Tak się z bratem zastanawiamy, czy ta przyczepa wjedzie na ten podjazd.
Ja myślę, że jakbyś tak, wiesz,
Lekko pod kątem. Aha, żeby daszek ominąć.
pod daszek, nie?
No tak, to jest jakiś pomysł.
Spróbujmy, jak nie wlezie.
Tak, będziesz mi patrzał z tyłu, bo po ciemku to ja trochę nie widzę, nie?
Teraz jest dobrze.
Co?
Teraz jest dobrze.
Lepiej, nie?
Super. No też bym ci dał to prawko B plus E, nie?
Dziękuję, naprawdę. Czuję się zaszczycony. Zatargaliśmy wreszcie tą budę. Budeczkę, żeby nie powiedzieć tak brzydko. I fajnie, zobaczymy, co teraz brat z niej wymyśli. Pewnie wybebeszy z niej wszystko. Zostawi tylko ramę i zrobi z niej towarówkę. Dobra.
No kupiłem, żeby tak naprawdę kamienie wozić, nie? Bo tam potrzeba jest.
Tak, bo musi skórki wozić do albumu. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, który trwał chyba z 3 tygodnie, nie?
No.
Pozdro.